Dzięki systemowi obsługi najmu możesz znacząco podnieść ściągalność czynszu od najemców. Stworzyliśmy unikalną funkcję, dzięki której najemca jest bardziej zmotywowany do zapłaty faktury na czas. Są to rabaty za płatność w terminie. Mamy dwie wersje rabatu: za miesiąc poprzedni i bieżący. Odpowiednie zapisy, które trzeba umieścić w umowie najmu, aby skorzystać z rabatów, podajemy w linku w opisie filmu. Na końcu materiału zrobię porównanie obu typów rabatów. Najpierw omówię rabat za miesiąc poprzedni, który zaproponowaliśmy użytkownikom jako pierwsze rozwiązanie. Załóżmy, że umówiliśmy się z najemcą na płatność do każdego dziesiątego dnia miesiąca. Przykładowo, w momencie dokonania płatności w terminie w maju, najemca otrzyma rabat do czynszu najmu w czerwcu, ponieważ po wystawieniu i wysyłaniu faktury nie możemy jej edytować bez użycia korekty. Pokażę Ci, jak ustawić taki rabat. Przejdźmy na kartę najemcy i wybierzmy dodawanie należności przyszłej. Po uzupełnieniu podstawowych danych wpisujemy kwotę przed rabatami, czyli jeśli najemca miałby płacić osiemset złotych za pokój przy płatności w terminie i chcielibyśmy, aby miał przyznane sto złotych rabatu, wpisujemy tutaj dziewięćset złotych. Ustalmy termin płatności do dziesiątego, czyli data wystawienia faktury plus dziewięć dni. Poniżej znajduje się dodatkowa opcja wynikająca z uwarunkowań prawnych, która automatycznie wydłuża termin płatności do najbliższego dnia roboczego, jeśli wypada on w święto lub dzień inny niż poprzedni. Sugeruję zostawić tą opcję aktywną. Następnie po prawej stronie wpisujemy sto złotych. Możemy dodatkowo ustalić, aby rabat był aktywny nawet jeśli najemca spóźni się lekko z płatnością, czyli zamiast dziesiątego przelew wpłynie dwunastego. Poniżej wybieramy, czy przy przyznawaniu rabatu S O N ma brać pod uwagę saldo najemcy i termin płatności wszystkich faktur, czy nie patrzeć na to, że najemca ma inne dokumenty po terminie płatności w momencie wystawiania kolejnej faktury za czynsz. Sugeruję wybrać opcję pierwszą. Ostatnią opcją jest proporcjonalne obliczenie rabatu w momencie, gdy najemca wyprowadza się w połowie miesiąca. System wtedy powinien przyznać mu jedynie pięćdziesiąt złotych rabatu przy czterystu pięćdziesięciu złotych czynszu. Odznaczenie tej opcji spowoduje przyznanie stu złotych rabatu. Jak zadziała mechanizm rabatu? W momencie wystawienia faktury z należności przyszłej system sprawdzi, czy na koncie najemcy była już wystawiona jakakolwiek faktura czynszowa z tej należności przyszłej. Jeśli została wystawiona, to na podstawie daty dodania operacji przychodowej system sprawdza, czy najemca opłacił ją w terminie płatności oraz bierze pod uwagę ilość wpisanych dni w tym polu. Jeśli nie opłacił, wystawiona jest faktura bez rabatu z informacją o jego utracie. Jeśli najemca dokonał wpłaty w terminie lub do tej pory nie było jeszcze żadnej wystawionej faktury, system wystawi fakturę z rabatem. Podobnie przy ostatniej fakturze. System sprawdzi poprzednią i przyzna rabat, niezależnie od tego, czy najemca opłaci ostatnią fakturę, czy nie. Jeśli była zaznaczona opcja o przesunięciu terminu płatności ze względu na święto, termin płatności faktury ulegnie zmianie na najbliższy dzień roboczy.
Weźmy pod lupę drugi typ rabatu, a mianowicie rabat za miesiąc bieżący. W tym przypadku mechanizm jest nieco inny. System wystawia fakturę proformę, która w ostatnim dniu terminu płatności przekształca się w fakturę zwykłą. Aby było możliwe sprawdzenie, czy najemca wpłacił w terminie, wpłata musi nastąpić przed terminem płatności faktury. Dlatego wprowadziliśmy dodatkową datę płatności do rabatu. Pracując na poprzednim przykładzie, w którym najemca ma wpłacić do dziesiątego dnia miesiąca, przejdźmy do formularza należności przyszłej. Podobnie jak poprzednio wpisujemy kwotę dziewięćset złotych, aby móc przyznać najemcy sto złotych rabatu. Termin płatności faktury wpisuję jednak na czternaście dni, czyli do piętnastego dnia miesiąca. Wysokość rabatu za płatność w terminie to sto złotych. Ile dni przed terminem płatności musi wpłynąć kwota? Tutaj wpisuję pięć dni, czyli do dziesiątego dnia i pozwalam najemcy, aby wpłata wpłynęła maksymalnie do trzynastego. Dzięki takiemu ustawieniu mechanizm rabatu zadziała w następujący sposób. Pierwszego dnia miesiąca system wystawi fakturę proformę z terminem płatności piętnaście dni i informacją, że wpłata do dziesiątego dnia miesiąca gwarantuje rabat za płatność w terminie. Jednak jeśli najemca wpłaci po dziesiątym dniu miesiąca, rabat nie zostanie przyznany. Oczywiście, jeśli termin płatności do rabatu przypadnie na dzień inny niż poprzedni, termin zostanie automatycznie wydłużony, jednak system nie doda już dodatkowych dni z tego pola, aby nie wydłużać sztucznie terminu płatności. Faktura proforma wysyłana jest od razu do najemcy po jej zatwierdzeniu przez administratora. System piętnastego dnia wieczorem sprawdzi, czy najemca dokonał wpłaty i zamieni proformę na fakturę. Jeśli wpłata została zaksięgowana przed trzynastym dniem miesiąca, to rabat zostanie przyznany. W przeciwnym wypadku na fakturze pojawi się informacja o utracie rabatu. Jeśli faktura uległa zmianie, czyli rabat nie został przyznany lub proforma była przez nas edytowana, system wyśle ją ponownie do najemcy. Jeśli jednak kwoty się nie zmienią, to dokument nie zostanie wysłany, aby nie powodować wrażenia, że do zapłaty jest kolejna faktura. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego termin płatności faktury jest do piętnastego, a nie trzynastego dnia miesiąca. To z powodu opóźnienia w księgowaniu przelewów. Najemca, wysyłając przelew dziesiątego w piątek wieczorem, nie jest zazwyczaj świadomy tego, że przelew wpłynie i zostanie zaksięgowany dopiero w poniedziałek po południu. A jeśli w poniedziałek będzie święto, to przelew dojdzie dopiero we wtorek. Dlatego warto przyjąć dodatkowe kilka dni, aby zminimalizować ilość maili z pytaniami najemców, dlaczego rabat nie został przyznany, ale oczywiście jest to indywidualna polityka każdej firmy. Podsumujmy plusy i minusy obu rozwiązań. Rabat za miesiąc poprzedni. Plusy. Dyscyplinuje najemcę, nie wymaga tworzenia proformy. Minusy. Przymusowy rabat za pierwszy miesiąc, nawet jeśli najemca nie zapłaci w terminie. Brak motywacji po stronie najemcy do zapłaty za ostatni miesiąc, ponieważ rabat zostanie przyznany na podstawie poprzedniego miesiąca. Częstsze przypadki żądania rozliczenia ostatniego czynszu z kaucji. Jeśli chcemy zmienić cokolwiek na fakturze, musimy wystawić korektę, co często wiąże się z dodatkowym kosztem księgowym. Rabat za miesiąc bieżący. Plusy. Dyscyplinuje najemcę. Dzięki utworzeniu proformy możemy ją dowolnie edytować bez potrzeby wystawiania faktury korygującej, aż do momentu przekształcenia się jej w fakturę zwykłą.
Pokrywamy zatem większość przypadków, w których zazwyczaj trzeba tworzyć korekty. Pierwszy miesiąc również jest obejmowany, więc jeśli najemca już w pierwszym miesiącu się spóźni, nie otrzyma rabatu. Jeśli najemca nie chce stracić rabatu, ostatni miesiąc również musi być opłacony w terminie. Motywuje go to do zapłaty, dzięki czemu możemy wykorzystać kaucję do pokrycia ewentualnych zniszczeń lub niedopłat za media. Na proformie dodaliśmy dosadną graficzną wizualizację, co się stanie, jeśli najemca nie zapłaci w terminie, na który się umówiliśmy. Minusy. Najemca otrzymuje proformę, a w przypadku braku wpłaty drugi raz fakturę zwykłą na wyższą kwotę. Dodaliśmy dodatkową opcję, która pozwala na ręczne przesunięcie terminu płatności danej faktury. Na przykład możemy ustalić z najemcą, że dwa, trzy razy do roku może przesunąć termin płatności, ale musi zrobić to przed terminem, który jest określony do rabatu. W omawianym przypadku będzie to przed dziesiątym dniem miesiąca. Aby przedłużyć najemcy termin płatności, wystarczy wejść na podgląd faktury, a następnie wybrać ikonkę kalendarzyka. Wybieramy, do kiedy chcemy przedłużyć termin. Możemy też podać powód przedłużenia. Po wprowadzeniu rabatów za płatność w terminie oraz włączeniu notyfikacji z przypomnieniem o zbliżającym się terminie płatności poprzez S M S, ściągalność przelewów od najemców wzrosła w naszej firmie o sześćdziesiąt procent. W formularzu należności przyszłej znajdziesz również zwykłe rabaty, które możesz przyznać najemcy. Rabat stały działa przez cały okres trwania należności, czyli przy każdym wystawieniu faktury z należności przyszłej doliczy się do niej kwota rabatu, którą ustawisz tutaj. W przypadku rabatu jednorazowego ta kwota zostanie doliczona do najbliższej faktury, a następnie zostanie usunięta z formularza należności.